Partnerem medialnym programu jest Antyradio. Sponsorem programu jest Triumph Polska. Marka A D B L, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych. Malaguti na dobry początek, rider store kropka p l. Masz kolizję drogową? Dzwoń, my się wszystkim zajmiemy. Centrum Motoryzacji Bemowo. Kamery Mio, nowa jakość nocnych nagrań. Sponsorem programu jest marka Indian Motorcycle. Witajcie w Motośladzie. Dziś w programie Rafał odbiera V Maxa ze stajni motocyklowej. W ABcar Oldtimers rusza projekt Pannonia. Enrico wybrał się do Sieradza na On Tour Poland. Najlepszą sytuacją jest sytuacja, w której cokolwiek próbujemy zrobić, ma swój szczęśliwy koniec. Było tak, że kiedy pojawiliśmy się w stajni motocyklowej z tym oto pojazdem, uwidocznionym na zdjęciach, no było naprawdę nieciekawie. Ja przejechałem się nim paręset metrów i stwierdziłem, że nie będę tym jeździł, ponieważ ciągnie go w lewo. Z kolei Rafał był przyzwyczajony do ciągnięcia w lewo, jeździł dopóki nie spadł deszcz, nie wyłożył się na tym motocyklu i doszedł do wniosku, że jednak coś trzeba z tym zrobić. Ja powiedziałem, Rafał, jeżeli to ma być zrobione, to jedźmy do stajni motocyklowej. I Paweł powiedział, pomożemy. E, powiem tylko tyle, na co dzień robicie turystyki, na co dzień cała gama motocykli turystycznych u was i co ciekawe, także Harley ostatnio widuję, a ty postanowiłeś w ramach, nie wiem, nostalgii, bo miałeś kiedyś taki motocykl, pomóc Pa- Rafałowi.
Czy tak, no umówmy się, to każdy, kto zaczynał jeździć na motocyklach wtedy, kiedy my zaczynaliśmy, no marzył o V Maxie, tak? Było to marzenie każdego normalnego chłopaka, więc gdzieś tak z sentymentu podeszliśmy do tego motocykla. Oczywiście problemem miało być to, że go znosi w lewo. Wyszło tego trochę więcej.
To dobrze, ale tam jakieś ciekawostki, jakieś sosy dziwne wylewałeś z tego motocykla.
Znaczy się tak, no przede wszystkim samo zawieszenie. Okazało się, że to nie była pierwsza przygoda. Tutaj kolega się nie pierwszy na tym motocyklu przewrócił. Zawieszenie było krzywe, więc wymieniliśmy całe zawieszenie. Tutaj kolega wielbiciel V Maxów dostarczył nam całe kompletne zawieszenie. Ma tego trochę, zawsze mówi, że nie, nie, to ja mam takie na części ze dwa. Więc dostarczył proste zawieszenie, zmieniliśmy zawieszenie, zrobiliśmy oczywiście pełny serwis tego zawieszenia, bo to, co znaleźliśmy w tamtym, było straszne, więc naprawdę przypomniałem sobie te lata piękne, kiedy się robiło takie motocykle normalnie na serwisie. Ten zapach oleju do lak przepracowanego jest niepowtarzalny.
Natomiast no, postał u nas ten motocykl troszeczkę, przestał zimę, odpaliliśmy go na wiosnę, no i się zaczęło tak naprawdę, tak? W pierwszej kolejności polało się z pompy wody, więc zrobiła się mała kałuża płynu chłodzącego pod nim. Polało się oczywiście z dekli, z uszczelek, to wszystko było stare, stwardniałe, więc gdzieś tam postanowiliśmy doprowadzić ten motocykl do takiego stanu, żeby dało się tym normalnie jeździć, a niekoniecznie mieć olej na butach. Więc powymienialiśmy wszystkie uszczelki, które gdzieś tam budziły nasze wątpliwości. Przy okazji zajrzeliśmy do sprzęgła, bo co się oczywiście okazało po zimie, przestało całkowicie działać sprzęgło. Tutaj kolega zgłaszał problem z tym sprzęgłem, gdzieś tam myśleliśmy, że może samo sprzęgło jest do wymiany, okazało się, że oczywiście nie. Całkowicie, że tak powiem, no po tylu latach uległ destrukcji zarówno wysprzęglik, jak i pompa, więc musieliśmy to wszystko rozebrać, powymieniać całe wnętrzności tych rzeczy, więc gdzieś tam, gdzieś tam udało się go przywrócić, działa.
Wiesz co, taka drobna rada, jak już będziesz odjeżdżał tym motocyklem, to pamiętaj o tym, żeby tej odruchowej kontry w prawo nie robić, bo on już teraz nie będzie skręcał dziwnie.
<laughs> Postaram się pamiętać tym razem już.
Wiesz, bo to jest zabawne. Ja kiedyś miałem taką sytuację pana, który jeździł małym Fiatem z zapieczonymi zwrotnicami i za każdym razem, kiedy skręcał, musiał przyłożyć z obu rąk, żeby to poszło. Po wymianie zwrotnic przyłożył ścianę, bo był przyzwyczajony do takiej siły i włożył tyle samo siły. Tak samo może być z twoim pojazdem, kiedy wreszcie zacznie normalnie się prowadzić. Ale jesteś fanem V Maxów, to nie jest jedyny V max, którego masz.
No nie, mam jeszcze dwa w sumie. Jeden jest dawcą, a drugi jest... No zastanawiam się, może będzie sprzedany, a może, a może jeszcze coś z niego porobimy razem wspólnie, jakieś modyfikacje, żeby, żeby coś fajnego z niego zrobić.
Już się pierwszy klient chyba zgłasza, właśnie dostałem es em es a. V max jest motocyklem dość specyficznym. Nazywano go zabójcą, bo parę osób dokonało na tym sprzęcie, no może nie żywota, no ale nieźle się poobijało. Motocykl jest dość specyficzny, on naprawdę ma potężny power, natomiast ze skręcaniem bywa różnie.
No one tak miały niestety, że jakby no nie było ich domeną skręcanie. Zresztą ten motocykl ma potworne tendencje do łapania shimy, do jakichś takich dziwnych zachowań. Trzeba naprawdę umieć tym motocyklem jeździć, to stricte tym motocyklem, bo jeżeli ktoś wsiada na to, zwłaszcza z nowego motocykla, gdzie te nowe motocykle, no umówmy się, jakiej klasy by nie były, prowadzą się perfekcyjnie, no to tutaj trzeba sobie przypomnieć pewne rzeczy. Ja musiałem się chwilę, że tak powiem, przełożyć, trochę przestroić i, i zanim zacząłem tym normalnie się poruszać. Ale gdzieś tam jak chwilkę człowiek pojeździ, przypomni sobie, to można naprawdę czuć fan z tego. No piec, tutaj rządzi piec, tak? Umówmy się, troszeczkę zrobiliśmy gaźniki w tym motocyklu, żeby to w miarę ładnie chodziło, żeby to gdzieś tam trzymało wolne obroty, nie głupiało. I, i, i naprawdę, no tutaj ten moment obrotowy jest taki, że praktycznie można tym jeździć, nie przekraczając dwóch i pół tysiąca obrotów, tak?
I cały czas idzie.
Tak, no jakby moment obrotowy jest liniowy, tutaj jakby elektryki, może to taka moda teraz, więc elektryki by się tego nie powstydziły, idzie po prostu bez względu na to, ile ma obrotów, jedzie.
Wiesz, ty, ty przywykłeś do tych motocykli, bo jak powiedziałem, jesteś fanem V Maxów, w związku z tym te przypadłości tego akurat modelu nie są ci obce i ty już poprawki na to bierzesz.
No rzeczywiście jeżdżę, uświadomiłem sobie ósmy rok V Maxem, więc Jeden, który jest dawcą, był pierwszy, ten jest drugi, więc, więc te wszystkie poprawki gdzieś już biorę, jest praktyka jest i przyzwyczajenie.
Wiesz co, pomyślałem o tym, żeby może utworzyć taką szkołę jeżdżenia V Maxem, bo to też jest ważne, jak ktoś siądzie na to pierwszy raz, nie jeździł nigdy V Maxem, to może mieć chwilę e, grozy przed oczami. E, jest taka szkoła, która uczy jeździć Fordem T, dość specyficznym samochodem. Można się nauczyć jeździć Fordem T. Proponuję otworzyć szkołę jazdy V Maxem. Tak, takiej jazdy, żeby się nie zabić.
No jest to chyba dobry pomysł, bo jest to, że ja się na to przesiadłem z Virago pięć trzy pięć. Na szczęście ja nie wiedziałem się z czego, na co się przesiadam. No i byłem na takim doszkalaniu w pewnej szkole w Poznaniu i to dużo dało, ale faktem jest, że, że to chyba bez doszkalania się nie da jeździć normalnie.
Wiesz co, ale z pięć trzy pięć, sorry, <laughs> na to to jest tak jakbyś skoczył, wiesz, do morza, nie potrafiąc pływać. No mogę powiedzieć w ten sposób. Po jednej stronie znakomity fachowiec, który doprowadził do ładu tego smoka, po drugiej stronie praktyk, który jeździ V Maxami. Jeżeli będziecie mieli ochotę czegoś się dowiedzieć o tych sprzętach, czy warto V Maxa kupić, do jakich celów on się najbardziej nadaje, no będzie okej. Kiedyś jechałem po drodze, ja jechałem B M W K tysiąc sześćset G T w wersji B skastrowanej do stu sześćdziesięciu na godzinę i jechał gość V Maxem. Darliśmy przez korki naprawdę dość grubiańsko i facet pod światłami dał mi kciuka, że ja tym kredensem za nim się wyrabiam, a, a ja dałem mu kciuka, że on tym jedzie i to tak szparko. V Maxy są wśród nas, proszę Państwa. Jeszcze jeden wraca na drogi. Dzięki wielkie, Paweł.
Dzięki bardzo, była to naprawdę fajna przygoda.
Dzięki również wielkie.
Sponsorem programu jest Triumph Polska. Marka A D B L, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych. Malaguti na dobry początek, rider store kropka p l. Masz kolizję drogową? Dzwoń, my się wszystkim zajmiemy. Centrum Motoryzacji Bemowo. Kamery Mio, nowa jakość nocnych nagrań. Sponsorem programu jest marka Indian Motorcycle. Węgry to jest taki kraj, do którego jak się jechało, to wjeżdżało się z dawnej komunistycznej Polski prawie jak na zachód. E, to samo było z Jugosławią, ale Węgry było tyle specyficzne, że po pierwsze, a, Węgier, Polak, jak wiadomo, dwa bratanki. I na Węgrzech powstawały też pewne subkultury nawiązujące do subkultur e, brytyjskich. Cafe racery, barki, motocykliści jeżdżący, no oczywiście tym, co było w zasięgu. Anglicy jeździli na B S A, na Triumfach, a Węgrzy na Panoniach. Wpadł ci do głowy taki pomysł, żeby stworzyć taką Panonię dokładnie na wzór cafe racerów jeżdżących na Węgrzech w tych latach.
Tak, to nie jest przypadek, dlatego że w dzieciństwie, jak miałem siedem lat, mój brat wtedy miał dwanaście, jego najlepszy przyjaciel dostał po dziadku taką Panonię. I ja od pierwszego momentu, kiedy zobaczyłem ten, ten motocykl, po prostu się w nim zakochałem. Nie wiem, nie wiem co tak naprawdę, może, może to trochę, że on był po prostu inny niż pojazdy inne perolowskie, tak? Między innymi to, że na przykład nóżka jest po prawej stronie i ten motocykl się kładzie na prawą stronę, że licznik jest, który odwrotnie pokazuje prędkość, że jest wskaźnik, który biegów, tak? No i generalnie ta tylna lampka chyba. Akurat tej, w tym, który stoi obok mnie, jest prostokątna, ale tamta była charakterystyczna z tym takim kaczym dziobem, jak to się mówiło pospolicie. No i kolejna rzecz, sentyment, ogromny sentyment do przyjaciół, do wiary, która wtedy poruszała się tymi motocyklami. I tak na dobrą sprawę, no wielu tutaj kolegów się e, dziwi, że dlaczego akurat wybrałem e, tak, Panonię, gdzie jest tyle lepszych sprzętów, mocniejszych, silniejszych, a ja po prostu jestem no trochę takim romantykiem i, i kierowałem się sercem, że, że jest to po prostu motocykl marzeń z, z dzieciństwa. A kolejna rzecz też, jakby kocham tą kulturę rockersów, kulturę lat sześćdziesiątych, pięćdziesiątych, kiedy ludzie po prostu po wojnie wsiadali na motocykle, które wcześniej służyły jako środek lokomocji, no bo, że tak powiem, w Anglii powojennej została zniszczona motoryzacja i ludzie po prostu jeździli na tym, co mieli pod ręką. Później przesiedli się na samochody, no i zaczęli tuningować po prostu na taki sposób, jaki potrafili, moim zdaniem uroczy, czyli odchudzali te motocykle. No i chcieli wtedy osiągnąć tą niedoścignioną tonę, czyli sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. I ja jakby swoim pomysłem chcę złożyć taki hołd i dla tego przyjaciela, dla, dla Wojtka Pomykały i dla, dla tej kultury właśnie cafe racerów, tak.
Bardzo piękna historia i fajny pomysł, natomiast ty, ty tworzysz ten motocykl, bo wiesz, niektórzy powiedzą tak, Panonie, Panonie trzeba zrobić w oryginale, musi być tam wiśniowa, musi mieć tu i ówdzie chromy. Ty budujesz Cafe Racera, ale ten Cafe Racer będzie zdecydowanie nawiązywał do tego, co jeździło właśnie w tym okresie na Węgrzech.
Tak, dlatego też mam dwie Panonie. Jedna będzie oryginalna, a druga nie. <laughs> Natomiast y, ja po prostu mam takie podejście do motoryzacji, ponieważ na co dzień ratuję zabytki, które są często egzotyczne wręcz i, i tutaj jakby każdą śrubkę staram się uratować, tak żeby samochód był maksymalnie oryginalny. To mam taką drugą ciemną stronę księżyca, gdzie po prostu lubię modzić, modyfikować. Może też dlatego, że po prostu Kocham też amerykańską motoryzację, gdzie oni po prostu mają to we krwi i uważam, że jeżeli ktoś buduje pojazd dla siebie, to przede wszystkim powinien on się podobać użytkownikowi, tak? I można do tego sobie zbudować ideologię. Moja jest taka, że mam mieć z tego maksimum przyjemności, tak? Nie chcę, nie chcę kupić nowego, pachnącego motocykla, który każdy może mieć, tylko chcę zbudować motocykl, który będzie niepowtarzalny i troszeczkę będzie też od, jakby oddawał mój charakter i, e, że tak powiem, chcę się nim czuć, jak jeździć w siodle, tak? <laughs>
Ale to jest o tyle, naprawdę kocham takie sytuacje, kocham, wiesz, za każdym razem, kiedy spotykam ludzi, robimy materiały o restaurowaniu klasycznych motocykli, zawsze za tym tematem siedzi jakaś historia, bardzo fajna historia i to, co powiedziałeś, sprawiło, że mm, pomyślałem sobie, że to jest bardzo fajny pomysł. Ja w, podobnych, w, podobnych, w podobnym zapędzie poprosiłem kiedyś o odrestaurowanie komara sztywniaka, bo miałem kiedyś takiego sztywniaka, pacholęciem będąc, e, i pomyślałem sobie, że fajnie było, żeby takie pojazdy dookoła mnie się pojawiały. Dlatego dzięki ci naprawdę wielkie za to, że masz taki zapał. Ja, sądząc z uśmiechu na twojej twarzy, jak opowiadasz o tym klimacie, wiem, że to jest kawał dobrej roboty i będzie kawał dobrej roboty. Dzięki ci wielkie.
Dziękuję również.
Ten twarz brzmi znajoma. Ten historyczny organizator rajdy motocyklowe. Kropka.
E, w w w kropka rajdy motocyklowe kropka com.
Łukasz, jak poszło na ten, powiedzmy, edycja prawie po-covidowa, możemy tak ją <laughs> nazywać? Jak się czujesz, to znaczy jaki e, troszeczkę też wrażenia po taki rok e, dziwny, mało powiedziany.
No, rok specyficzny, ale nie poddajemy się, zbieramy się, kolejne rajdy po zdalnych, które się odbywały wcześniej. Teraz przechodzimy w taki normalny tryb rajdowy, w którym działamy już normalnie, jeździmy, spotykamy się, nie wysyłamy mailami, nie jeździmy sami, tylko bawimy się razem, tak jak to powinno wyglądać. A jesteśmy w połowie imprezy, w tej chwili połowa zawodników jeszcze walczy na trasie, połowa już wróciła, liczymy punkty. No i cóż.
Jaki mamy w programie, bo y, następny y, rajd będzie?
Najbliższy rajd, który będziemy organizować, to już czwartego lipca w Kotlinie Kłodzkiej, Kocia Reinkarnacja.
Na co czekacie, panowie? Nie ma miejsca dla wszystkich, ale jeżeli będziecie e, troszeczkę e, e, czujni, będziecie na strona rajdy motocyklowe kropka com, macie możliwość startować. I tu najważniejsze, jak na olimpiada, jest uczestniczyć, bo e, nie musisz być e, e, Toby Roberts, taki wygrający, nie wiadomo co. Najważniejsze tu kobiety, faceci, wszyscy się bawią. No, ciekawy tego głos, który, co to może być dla was. Jesteśmy w dealer Adrenalina się nazywa tutaj, tuż, tuż blisko Sieradz. I e, niektóre to nazywają ta chmura, ta chmura od motocyklista. Co to może być? Co to może być, że czasami pogoda decyduje, że tak ma, ma być. Oczywiście dla zawodników trochę więcej trudności i kto wie, może więcej pokazania umiejętności, ale impreza była udana. Dobrze mówię? Bo mamy jedno z naszych zwycięstwa prawdopodobnie, czy nie? Nie wiadomo. Chyba tam. No, musi być. Kolega już dotarł i on miał warunki sucho. Czemu go lubimy? Bo on ogląda Motoślad, więc jeszcze bardziej <laughs> kolejny plus dla niego. No, motowizjonerów ta pogoda się prawie ustabilizuje, bo każda burza jest moment spokojny. Magda, jak ci poszło dzisiaj?
Nie wiem, chyba dobrze. Zobaczymy. Czekamy na wyniki.
A jeszcze nie, nie, nie wiadomo, czy wygrałaś, czy nie wygrałaś, ale mogę ci powiedzieć, że ktoś powiedział, a ta blondynka bardzo, bardzo mocno jeździł i nie czuje ta fakt, że Africa Twin jest dla niej wysoka, bo bardzo ją dominuje. Jakie były te trudności dzisiejsze na przykład na ten rajd?
Tak naprawdę. No był e, slalom, był tor. Yy, a tak to to było, trzeba sobie zrobić zdjęcia na różnych, w różnych miejscach. Najtrudniej było do nich dojść. <laughs> A jak się nie doszło, to się miało za dużo kilometrów, więc od razu były punkty minusowe. No niestety.
Ale było fun, powiedzmy.
Bardzo fajnie, bardzo fajnie.
Następny rajd, co planujesz? E, uczestniczysz w jakim wydarzeniu?
No za ty- już właściwie za cztery dni na motomyczki się wybieram.
Motomiczki?
Myczki. Myczki.
Brzmi bardzo interesujące, dowiemy się, gdzie te są motomiczki, googlujemy i znajdujemy. Dziękuję Magda, e, właśnie taka szczęśliwa właścicielka tego e, Africa Twin litrowa, który ja widziałem ją w akcji na rajd latarników i kobieta potrafi, basta nazywać to słaby płeć i, i to jest kobieta, która jeździ też na e, długi dystans, e, na wyprawę też e, w Azji i w różne punkty. Co jeszcze, kto jeszcze, z kim gada Luca? Con chi parla Luca? Luca, pronto, pronto. Chi c'è? Dzień dobry. Mogę przeskazać was taki nieprzewidywany, nieustalony, bo my jesteśmy Real T V. E, pani Joanna, e, dyrektor marketingu Yamaha. E, pytania, pani Joanna. Jak długo jeszcze będzie Valentino Rossi e, kontynuował na tor? Bo ja nie przewiduję e, taki mañana bez niego.
Ale ja tak samo nie przewiduję i cała Yamaha trzyma kciuki, żeby zawsze jeździł z nami, jak najdłużej.
I to było Joanna Grzanecka, dyrektor marketingu Yamaha. Gratulujemy dla wydarzenia. Zostajemy wasz w pracy, Łukasz. Spotkamy właśnie stare znajomości. Kolega rok temu e, rozmawiał pod naszymi mikrofonami. Czekamy na ten epilog pod podium, ale różne firmy. O, jeden K T M jednak jest, bo aż się dziwiłem. Jest, jest. Pomarańczowy, wszystko dopasowane, nawet ta bielizna termoaktywna. Jak się jeździł dzisiaj?
E, bardzo dobrze, bardzo dobrze, jak zawsze, narowiście.
dziewięćset pięćdziesiąt jeszcze polega na tych e, oryginalnych, które nie mieli e, czujniki, trakcji kontroli i tak dalej. Taki prawdziwa bestia, prawdziwa bestia i e, dominowanie tego kon e, nie jest super łatwo, ale na tym rzecz polega, więc e, gratulujemy każdej osoba, która dzisiaj brał udział i moim zdaniem ten motocykl dalej ma taka fascynacja, która nie potrafi wam wytłumaczyć. Piękne, piękne, piękne.
Zapraszamy na premierowy odcinek Motośladu w czwartek o dwudziestej drugiej. Poprzednie odcinki Motośladu możecie zobaczyć na Facebooku Oczami Ostrego.
Sponsorem programu jest Triumph Polska. Marka A D B L, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych. Malaguti na dobry początek, rider store kropka p l. Masz kolizję drogową? Dzwoń, my się wszystkim zajmiemy. Centrum Motoryzacji Bemowo. Kamery Mio, nowa jakość nocnych nagrań. Sponsorem programu jest marka Indian Motorcycle. Partnerem medialnym programu jest Antyradio.